Następna nasza propozycja butów na lato są to T C X-y X-STREET Denim. E, dużo nie będziemy o nich mówić, jest to but klasyczny. Jeśli ktoś lubi trampki, e, to są takie motocyklowe. To są właśnie te buty. I teraz tak, mają tak, materiał włókienniczy e, plus skórę. Skóra zamszowa. Materiał włókienniczy jest dodatkiem włókien aramidowych, co zapewnia nam naprawdę wysoką ścieralność. Czyli jakbyśmy tak przelecieli po asfalcie na spokojnie, to są buty wysoko odporne na ścieranie. Dodatkowo mają ochraniacz kostki. Zobaczcie, z jednej i z drugiej strony. Tu jest pod tym materiałem. Wygląda świetnie, bo wygląda jak jeans. Płaska podeszwa, antypoślizgowa oczywiście, co zapewnia nam dobrą stabilność na każdym podłożu. Buty bardzo wygodne. Wkładka ergonomicznie wykonana, z ergonomicznym kształtem. Ma też dziurki, czyli odprowadzenie stopy. Pamiętajcie, skarpetki termoaktywne. Nie wiem, czy widać te dziurki. Może tu coś będzie widać. Przyjemna oczywiście w dotyku. Całe buty w środku z siateczki, co zapewnia miły komfort w czasie jazdy. Polecam T C X-y, Moto Akcesoria Katowice Opolska.